Cześć, mówi się bardzo dużo o motywacji, która, która rzeczywiście jest bardzo ważna, jeżeli chcesz zacząć cokolwiek robić, czy to jest nauka języka angielskiego, czy jazda samochodem. Gdzieś tutaj się pojawia ta motywacja, ale nie mówi się o tym, tak naprawdę po co ona jest ci potrzebna. Motywacja... Jest potrzebna po to, aby daną umiejętność, dane działanie rozpocząć, kontynuować i zakończyć sukcesem. Bo jeżeli nie będą spełnione te trzy warunki, to ta nowa Twoja umiejętność nie zostanie ani rozpoczęta, ani ukończona. Musimy sobie odpowiedzieć, co my z tego będziemy mieli. I na przykład, Chcemy nauczyć się jeździć samochodem. Co może być tutaj tą naszą motywacją? Przede wszystkim nie będziemy mieli potrzeby korzystania z tramwajów czy z autobusów albo z dobrego serca naszych znajomych. Na tym kursie dowiemy się w teorii i w praktyce, jak korzystać z samochodu, i kiedy już będziemy mieli własny albo już mamy własny, dali sobie radę w ruchu ulicznym. A jak to się ma do poznawania nowego języka? Oczywiście, poznanie nowego języka da Ci też niezależność i możliwość radzenia sobie tam, gdzie potrzeba jest użycia języka angielskiego. Na przykład w pracy, poznając ten język, będziesz rozumiał, co do Ciebie mówią, albo będziesz w stanie wyrazić sam swoje myśli. A jeżeli Poznasz ten język już na tyle dobrze, to być może będzie to motywacją dla Ciebie, żeby znaleźć lepszą pracę. I powiedzmy sobie, że to jest ten moment, kiedy ta motywacja jest na tyle wysoka, że zaczynasz. Powiedzmy, zapisałeś się na kurs, albo przykładasz się do angielskiego w szkole bardziej niż zwykle, ale mimo wszystko zaczynają pojawiać się okoliczności, które przeciwdziałają. Poznawaniu tego języka. To może być gramatyka. Dzieci, które zaczynają się uczyć angielskiego czy polskiego, nie znają jeszcze nawet swojego pierwszego języka, one mają zero informacji o jakiejkolwiek gramatyce. Dlatego mówię, że fajnie by było o niej zapomnieć na jakiś czas, aby tą motywację nadal podtrzymać. A kolejnym tutaj takim punktem. Może być ocenianie i od razu ocena to nam się kojarzy nauczyciel czy nauczycielka z posępną miną, która chce nas właśnie tutaj ocenić i jeszcze dodatkowo dać nam złą ocenę. Kolejnym tutaj punktem, który może powodować osłabienie tej naszej początkowej energii, którą mieliśmy, tej motywacji, to brak zauważenia postępów. Poświęcamy pewien czas, i poddajemy się z tego względu, że nie widzimy postępów. No ale te postępy w rzeczywistości one są tylko my ich nie widzimy. Jeżeli szlifujemy czy trenujemy taką umiejętność jak właśnie poznawanie języka, musimy poznać pewne składowe tego języka, które jako dzieci uczące się swojego pierwszego języka, polskiego, czy dzieci w Stanach czy w Wielkiej Brytanii, które uczą się Angielskiego, jako swojego pierwszego języka, łapią naturalnie, bez jakichkolwiek informacji o gramatyce, bez jakichkolwiek dodatkowych rzeczy, które będą czuły w przyszłości automatycznie. Ale my, mając już te podstawy w języku polskim, chcemy je wykorzystać do tego, aby ten proces poznawania języka angielskiego stał się dla nas prostszy. I wiemy już mniej więcej, jak zbudowane jest zdanie, bo korzystamy ze zdań w języku polskim, chcąc przekazać to, co jest do przekazania. Mamy pewien zasób słów i wiemy, że koniecznym jest posiadanie pewnego zasobu słów w języku polskim, aby zacząć przekazywać to, co chcemy przekazać. To przekazywanie informacji może dotyczyć czasu, który jest teraz, czyli czasu teraźniejszego, ale może też dotyczyć czasu przeszłego, kiedy mówimy o tym, co miało już miejsce, co wydarzyło się wczoraj albo w zeszłym roku. Może też dotyczyć czasu przyszłego, czyli kiedy mówimy o tym, co będzie się działo jutro, pojutrze, za rok. I takie właśnie podobieństwa pomagają nam zrozumieć. Jak działa język i jak łatwiej się go nauczyć, nie wchodząc od razu w szczegóły gramatyczne, chociaż one pomagają nam zrozumieć to, co się dzieje w zdaniu i w jaki sposób tworzy się takie zdanie. Dlatego w swojej książce Naprawdę Prosty Angielski mówię też o gramatyce, żeby ten proces poznawania języka jeszcze bardziej przyspieszyć. I w kolejnych odcinkach właśnie powiemy sobie, od czego zacząć poznawanie języka angielskiego, jak zgromadzić tą podstawową ilość słów, która pozwoli nam wypowiadać się w nowym języku i kiedy to nastąpi. Jak wypowiadać poprawnie te słowa, których się nauczyliśmy i zapamiętaliśmy, jak tworzyć poprawne konstrukcje. Z tych słów, które już poznaliśmy i zapamiętaliśmy, jak poprawnie czytać i jak rozumieć angielski. O tym już w następnych odcinkach. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że jakoś dobrynęliśmy do końca i nie zanudziłem Cię na śmierć. Mam nadzieję, że następny odcinek, który będzie moim drugim odcinkiem podcastu w życiu będzie ciekawszy i jeszcze bardziej interesujący. Pozdrawiam cię serdecznie, Arkadiusz Pecyna. Do usłyszenia.